Osty! Osty! Cholero jedna! Zrobiłeś nowy ruch!
Doceniam to przede wszystkim, nareszcie nauczyłeś się nowych ruchów.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownika AdiWWE, a to jest kolejny odcinek i zagrajmy w JoJo Bizarre Adventures Arcade Mode i bez zbędnego przeciągania jedziemy oczywiście dalej do następnej postaci, która będzie w naszej kolejności, jeżeli chodzi o przechodzenie kolejnych postaci. I tym razem tą postacią, która będzie tutaj z naszego pięknego grona, będzie postać ta, czyli dokładniej D'Bo.
To zabójca, o którym mówi się, że jest indiańskim lekarzem. Oto D'Bo, przeklęty. D'Bo został zatrudniony przez Dio, aby dokonać zamachu na Jotaro i jego towarzyszy.
Mój stand jest wypełniony przez moc nienawiści i agresji. Te słabiaki, ja przeklnę ich na śmierć.
No, krótka historia, nie wymagająca zbytnio gadania i praktycznie lecimy dalej. I takie pytanie, dlaczego akurat wziąłem tym razem postać D'Bo? Ze względu na to, że już wszystko ogarnęliśmy oczywiście postaci, jeżeli chodzi o oczywiście z tego, z... O! Osty! Od razu poleciał już ultimate'em, brawo, brawo. Osty cwaniaku jeden. Ja ci kurde dam, zobaczysz jeszcze jak to jest ten. Tak to nie ma. Zobaczysz jeszcze jak ten. Jak to będzie wyglądać. Na razie ten. Na razie widzenie nie idzie zbytnio, ale już spokojnie, muszę się nauczyć jeszcze tej postaci i zaraz będzie dobrze. Dobra, zobaczymy. O, dobra, czek. O, i teraz ultimate, proszę bardzo. I będzie koniec, ta jest. O właśnie, pięknie mi to poszło, superowo. Właśnie tego oczekiwałem przede wszystkim, żeby szybko wykończyć Polnareffa. I tak jak dokończałem. Dlaczego wybrałem D'Bo? Ze względu na to, że w kolejności tak naprawdę tego, kto pojawiał się teraz, bo ukończyliśmy wszystkich postaci, jeżeli chodzi o Crusaderów, a spodziewam się, że teraz będziemy cały czas z nimi walczyć, czyli właśnie Polnareff, Kakyoin, Abdul, Joseph i tak dalej. To stwierdziłem, że pierwszym, który się pojawił oczywiście, jeśli chodzi o złoczyńców, to był ten, to był D'Bo. Dlatego zobaczymy, jak szybko w nim pójdę. Mam nadzieję, że jak najszybciej, bo dzięki temu będę mógł szybciej zrobić odcinek, bo powiedzmy tak, ostatnimi czasy nie miałem zbytnio szczęścia, jeżeli chodzi o właśnie wszystkie postacie. Ale i tak, i taka jedna rzecz też, jak kiedy ja to nagrywam, to prawdopodobnie jestem już na tym, prawdopodobnie jestem na Pyrkonie 2024, więc jak coś, ja po prostu daję wam takie zastępstwo, żebyście mogli coś sobie obejrzeć praktycznie.
O, i kolejny ultimate. Tak, nauczyłem się akurat podczas treningu, jak to się robi, więc tu nie będzie problemu. I każdy będzie w taki sposób wykończony właśnie. Więc D'Bo będzie miał akurat takie wyróżnienie specjalnie, że wiem, jak używać jego <laughs> ultimate'u, można powiedzieć. Tak mówię, jestem na Pyrkonie. Prawdopodobnie jest teraz ten drugi dzień. Pewnie świetnie się bawię i zapewne zrobię tego. Może zrobię jakiegoś vloga i zobaczymy, ale tak czy siak nie wiem tak naprawdę. A tymczasem lecimy z kolejną postacią przeciwko tego, czyli jednym z moich ulubionych postaci właśnie, czyli Abdul Magician Red 2, który widać, że szaleje praktycznie teraz. Ale trzeba pamiętać, że ja jestem sprytniejszy, a tak jak teraz, jak Abdul na razie nie ma tego ultimate'a, chociaż już go ma. I z tego co widzę akurat, jeżeli chodzi o D'Bo i prowadzenie właśnie tej kukiełki, to jest w miarę proste do ogarnięcia. Tylko trzeba po prostu wiedzieć, jak to się robi. O, dobra, cyk. Jeszcze troszeczkę mi to ten i zaraz spróbujemy zrobić tego, ultimate'a. O, o. O właśnie, o to mi właśnie chodziło. I ciach, i nie ma Abdula. Niestety Magician Red 2 nie wypalił za dobrze przeciwko temu potworowi, czy komu tam jest. Jeżeli chodzi o tego anime, które oglądałem, to też było oczywiście tam, że D'Bo był tym przeklętym, który po prostu chciał przekląć Polnareffa, można powiedzieć. Chociaż samej jego postaci nie widać było, było widać tak naprawdę tylko tą jego kukiełkę, która była właśnie ten, która praktycznie używana była. O, myślałem, że on mnie ten zaatakuje swoim Hermit Purplem, ale niestety na szczęście tak nie wyszło. Chociaż teraz on szaleje. O kurde! O nie, użył na mnie kurde tego ataku. Mae Perasei, pojawił się młodszy Joseph Joestar. Niedobrze. O, Hermit Purple? Nic tego. Ja ci kurde dam. Nie pozwolę ci się mnie zaatakować. Czyk, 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 czyk. I teraz czas na serię. O, a, ja, no tak. Tak, tak, tak. Odpowiednie ten atak i będzie. I teraz. Byłeś z tyłu, dlatego nie widziałeś mnie. I oto właśnie poszło. Trzeba było patrzeć się na różne strony, Josefie Joestarze, bo trzeba było pamiętać, że z tyłu też był rywal i nie można było skupić się tylko na tym wielkoludzie, który praktycznie stał i nic nie robił, bo jeszcze był praktycznie ten mały. A skoro o małych mowa, to teraz będzie walka z Igim, czyli Defullem. To powiem tak, idealnie, bo praktycznie Iggy jest mały, a ta kukiełka też jest mała, to będę miał co dopasować się praktycznie do tego. Rozmiarowo można powiedzieć. O, nie, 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 nie. Gdzie ty mi tu idziesz? Przecież jest ten. Ten właściciel, kurde, tej kukiełki musi być cały czas ten. Musi być na chodzie. Nie może on dostawać przecież. O kurde, on przeskoczył. Nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Wstawaj! A.
Wstawaj. O kurde, on schował się. Wyczuł to Iggy. Mądry piesek. A czy mogę jeszcze raz... A jeszcze raz mogę użyć? Nie, chyba nie mogę na razie. To teraz spróbuję. No, padaj, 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 padaj. Tym razem cię tak wykończę, bo Iggy był tym razem sprytniejszy i wyczuł tak naprawdę moje intencje właśnie użycia ultimate'a. Że on tak stwierdził takie: o, atakujesz? Dobra, wiem, że jesteś szalonym praktycznie dziwakiem, dlatego muszę być bardziej przygotowany na twoje dziwne tak naprawdę przygotowania się przede wszystkim. Czas na odcinek szósty, czyli czas na walkę z Jotaro, czyli oczywiście czas na Star Platinum. Myślisz, że co? O kurde! Już użył na mnie tego, ora ora. Czek, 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 czek. Oj, to nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe, już widzę. Jotaro się rozkręcił. Jotaro się mega rozkręcił. Spadaj. Ja muszę tą kukiełką szybko tam wskoczyć. O, to może tak ci to zrobię szybciutko. Bo tak to nie wiem, czy ja ten szybko poradzę sobie. O, tak myślałem. Jotaro jednak będzie już trudniejszym rywalem. No trudno. Pierwsza porażka niestety. Przeciwko liderowi właśnie tej grupy. Ale trzeba przyznać, że Jotaro akurat miał to, że szybko wymyślił sposób tego, żeby przeskoczyć tak naprawdę nade mną i wiedział dokładnie, co zrobić. No ale mówię, trudno. Pierwsza próba nieudana. Zostały jeszcze dwie, żeby poradzić sobie dalej. Ale i tak szczerze powiedziawszy jestem zaskoczony, że dopiero na Jotaro się ten wyłożyłem. Spodziewałem się szczerze troszeczkę wcześniej, że właśnie koło może Igim albo może nie wiem. Może koło Abdulu, bo widać było, że na Abdulu miałem leciutkie problemy. A, nie ma. Nie, jeszcze nie użyję tego ultimate'a. Mimo że wiem, że chcesz. Otóż to. Ura! Pusty! Nie, nie, nie. O kurde, ja nie mam życia już prawie. Ua! Już po mnie, no. Kurde, no co ja miałem tutaj zrobić praktycznie? Jakimś cudem mnie Jotaro wykończył teraz jeszcze lepiej niż poprzednio. Druga próba nieudana. Oj, chyba coś czuję, że chyba niestety będzie cięcie zaraz, bo nie wiem, czy ja Jotaro wykończę akurat w taki sposób jak... Powiedzmy szczerze, Jotaro akurat ma podobne umiejętności co Dio, więc też będzie ora ora albo ten, albo szykowanie się na najgorsze, ale postaram się tutaj to zrobić. Jeżeli się nie uda, no to trudno, no to będzie cięcie, czyli to, czego akurat w tej serii nie lubię zbytnio, bo cały czas trzeba będzie robić te cięcia cholerne, które nie są zbytnio przyjemne. Cyk, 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 cyk. O, może teraz wyszło.
Ciach, ciach! No. Najgorsze jest to, że on zawsze wie, kiedy użyć tego ultimate'a. Ale dobra, na razie go nie ma, więc mam taki spokój! Miałem spokój. A ci powiem tak, Jotaro. Ale ja też mam ultimate'a! I mogę go wykorzystać. Nie wykorzystałem go niestety. A mogę jeszcze raz? Mogę! Ale też mi to nie wyszło. Ale on chyba nie chce walczyć na ultimate'y. O, no nie! Już przegrałem, cholera! A tak było praktycznie blisko. Na jednym pasku mu się udało to wygrać. Skubany jeden. No trudno, to widzimy się, jak już pokonam. W końcu udało mi się go pokonać. Jasny, cholerny szlak. 10 prób prawie mi zajęło pokonanie tego Jotaro. Za każdym razem, kiedy próbowałem go pokonać, to zawsze on używał, kurde tego, zawsze używał jakiegoś Ora Orao albo Starfinger praktycznie i nie mogłem go w ogóle chapnąć. I widzę, że jeszcze ten. Szczerze myślałem, że po tym, myślałem, że po... Ja myślałem, że po akurat Jotaro już będzie ten. Że po Jotaro będzie już od razu Dio, a tu jeszcze jego asystent, czyli oczywiście ten. Pan Spammer praktycznie. O, myślałem, że ten. Myślałem, że będę mógł tego użyć, ale niestety nie. Szkoda. Ale widzę, jak to wygląda ta taktyka właściwie, że trzeba się tego robić tak, żeby ona praktycznie ten, nie miał możliwości tego, ataku praktycznie. O kurde! I znowu będzie skakanie. <laughs> Hop, to nie skoczę ten kurde z jakiś tego pomieszczenia. O, dobra. I znowu. A! A ciekawe, czy ten, doskoczę na czas. Nie doskoczyłem, niestety. Chwila. A mogę cię tak wykończyć? No chyba nie. Chyba nie, praktycznie. A jednak mogę cię tak wykończyć. Już myślałem, że padnę praktycznie od razu z Vanillą Ice'em, ale powiem tak, jest plus i taki, że go wykończyłem jako ta postać duża, a nie jako ten mały, więc <laughs> jest jakiś plus praktycznie. O nim właśnie mówiłem. Teraz Dio, czyli będzie... Kurde, czuję, że będzie tego powtarzania znowu, ale zobaczymy. Może nie będzie aż tak źle. Już się boję tak naprawdę tej walki. Zawardo! Muszę się przygotować odpowiednio. Bo wiem, że to nie będzie łatwe praktycznie przeciwko tej postaci. Niby to jest zły i zły, ale tak naprawdę ten. Nikt tutaj nie będzie robił litości. A? Chwila, jak to? A mogę teraz użyć? Mogę! Dobra! Chciałem tak zrobić to w sprytny sposób, ale chyba nie wyszło niestety. Muda? Ajajajajaj.
A kurde, nie zauważyłem, że akurat ten, jego Zawardo było z tyłu. Ja skupiłem się tak naprawdę na nim, a nie zauważyłem, że on się idealnie praktycznie cofnął, kiedy ja nie patrzyłem. Ja się śmiałem z Józefa Jostaro, że patrz, gdzie idziesz praktycznie i patrz, gdzie atakują cię z tyłu. To teraz ja popełniłem praktycznie ten sam błąd, że nie spojrzałem z tyłu, że Zawardo było za mną tak naprawdę. <laughs> Więc mam swój bubble placek, mam swoją karmę za to, że się przechwalałem tak naprawdę. <laughs> Więc cóż... Mam nauczkę praktycznie na przyszłość. Lecimy jeszcze raz. Jeszcze jedna próba praktycznie. A potem wiadomo, jeszcze będzie trzecia. Nie, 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 nie. I znowu checkmate. Powiem tak, przy Jotaro jak walczyłem i te 10 razy próbowałem, zauważyłem jedną ciekawą rzecz, mianowicie, że ta gra ma to chyba, że musi być zawsze jedna przekoksona postać praktycznie wokół tej gry, bo wśród dobrych jest przekoksony właśnie Jotaro, wśród złych przekoksony jest właśnie, tak jak widać było ten, Dio. A czyby go pokonał już? Tak, pokonałem go! Dobra, wykorzystałem idealnie ultimate'a, kiedy miał resztkę życia. Świetnie! Jest pokonany! Pokonany Dio, D'Bo pokonany. Dio, D'Bo, jak się ładnie rymuje praktycznie. I jest super, tak więc zapraszam na filmik końcowy.
Dio, twoje życie jest teraz skończone.
D'Bo! Nie, to nie możemy, jak mogłem przegrać, Dio nie może być pokonany!
Moc mojego przeklinania, ty stałeś się dowodem tej siły.
W kręgach przestępczych D'Bo stał się znany na całym świecie jako przeklęty, który pokonał potężnego Dio. Przestępcy, politycy, armie, wielu ludzi szukało mocy D'Bo. Jako najbardziej przerażający zabójca na świecie, D'Bo stał się liderem podziemia.
Każdy, kto mnie zobaczy, nie będzie żył długo. Być może następnym razem ja przeklnę ciebie również.
No i dobra, udało się to dokończyć praktycznie. Myślałem, że to będzie o wiele, wiele trudniejsze. Znaczy, przy Jotaro było trudne praktycznie, gdzie 10 razy się męczyłem, ale tak przy... Mówię, Dio spodziewałem się, że o wiele dłużej będę się męczył, a tak to przy okazji okazało się, że miałem łatwiejsze zadanie praktycznie.
Przede wszystkim ważne to, że nauczyłem się, jak robić te ultimate'y, bo one mi dały dużo, bo tak to bym pewnie znów się dużo, dużo, dużo męczył praktycznie z tym wszystkim i bym pewnie wyszło z 30 minut tak naprawdę. Tak czy siak, ja się tutaj myślę, ja tu już myślę, już zakończę ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!